Witam. Podsumowanie wczorajszego popaleniu, wczorajszej kratki. Jak się zachowała, co tam jest na dole. Ile jest popiołu. Także przypominam, wczoraj paliłem dwoma wsadami. I tak to wygląda. Już zaświecę latarkę. O. Tak wygląda góra. Tyle jest popiołu. W sumie widzę tu na boku się nie spaliło, bo na boku leżało, też się nie spaliło. O, tak wygląda góra, także jest fajnie. A dół, ciekawe co czy tam duże kawałki jakieś spadły na dół. No ale widzę, że nie. O, jest tylko tyle popiołu na dole. Także powiem, muszę stwierdzić, że kratka, ten ruszt jednak pomaga. Trochę fajnie, że to się wszystko raczej wypala tutaj. Te kawałki grubsze nie zostają. Oczywiście te, co są na boku, no to tak. Tu jeden i drugi leży. To tutaj nie było ciągu powietrza i on tutaj się nie spalił, ale to będzie na dzisiejszą rozpałkę to posłuży. Ale na dole już nie ma tych grubych, jest tam tylko drobny popiół. No to tyle w tym filmu. To jest takie podsumowanie właśnie tej kratki. Także pozdrawiam, do zobaczenia.